Cześć, jestem Niebieska, to jest kolejny odcinek z Factorio. Jak widzicie, kończymy mur. Miałem czekać, aż poradniki mi się skończą robić. Nie czekałem, usunąłem część, a potem resztę znowu <laughs> ponowiłem. Produkcję, kraftowanie. Dużo szybsza metoda, dająca lepsze efekty. Dzięki temu mogłem wcześniej zacząć nagrywać ten odcinek. Może to jest drugi odcinek niedzielny dla was i to będzie odcinek z budowy muru, ale nie tylko. Teraz dowiecie się, co zrobimy więcej. Wszystko pracuje jak należy. Dobra. Jak sobie tak opatrzyłem chwilkę na mapę, naprawdę niewiele musiałem patrzeć, żeby zobaczyć, co się dzieje. <laughs> Tak naprawdę niewiele. Patrzyłem na te gniazdo. Ono raczej nie powinno być dla mnie groźne, tak sądziłem w poprzednim odcinku. Tyle, że o, tutaj jestem, patrzcie. Ten las, z tego widoku, kiedy tutaj tego nie ma, lepiej to wygląda. O, pustynia, jak miło. Też się troszkę odkryło i tutaj nie ma gniazda, jak miło. Dobra, wracajmy do tematu. Tutaj jest ten las, ale te zanieczyszczenia już w tym lesie są. One już go mijają. Więc dotarcie ich do tego gniazda to jest naprawdę kwestia czasu. Więc trzeba je zniszczyć, żeby nie było tego problemu. <laughs> Granaty mam, działka mam, amunicji nie mam. Zaraz będę miał. Więc zaraz zniszczymy te gniazdo. Co do tego gniazda, patrzcie, tutaj ten las jest tak gruby, że te zanieczyszczenia dosłownie nie mają najmniejszych szans, żeby się dostać tam. Tak samo do tego gniazda, naprawdę daleka droga. Co do tego gniazda, no tutaj może już coś tam być. Wiecie, tu jest pustynia, tutaj nie ma trawy, nic nie pochłania. Te gniazdo jest chronione przez te drzewa, no, ale te... Być może z nimi też się tam zabawimy odrobinkę. Odrobinkę o ciupu ciupinkę. Kiedyś zauważyłem gdzieś kamienie. Ja te kamienie to ja sobie zbiorę. Na mapie kamienie są pozaznaczane, patrzcie, takie jaśniejsze kwadraciki. Całkiem, całkiem przyjemne zaznaczenia. Więc wykorzystam to sobie i je tutaj zbiorę. Zbiorę te kamienie. Kamienie będą mi potrzebne. I tym razem nie zbieram je po to, żeby mieć węgiel. Zbieram je typowo po to, żeby mieć kamienie. Wiem, mógłbym wykopać kopalnią. To byłoby szybsze, na dłuższą metę pewnie by to lepiej się zgrało. Ale widzę kamienie, no. Skoro mam je po drodze, przy sobie, to tak czemu by ich nie zebrać? Dodatkowe piece, 17 piecy. Praktycznie dzięki temu będę mógł postawić kolejną przepalarnię. Znaczy pół przepalarnię, bo kolejna przepalarnia to miała być przepalarnia stali. Tutaj kolejna przepalarnia żelaza jakby. I za nim kolejna przepalarnia stali. A poplątane to jak... Ła, bardzo. Ciężko inaczej to Komentować. Naprawdę tej amunicji nie mam wiele. W takim razie wezmę sobie to, wezmę sobie to. Ja tej amunicji wiele nie będę potrzebował. Kilka działek. A resztę załatwią granaty. Działka będą tylko dla mnie do obrony. Resztą zajmą się granaty i to będzie piękne. Tak przy okazji będę musiał naprawdę ulepszyć wybuchy granatów, więc będę musiał zrobić te czarne, wojskowe fiolki. A i dorzućmy do badań kolejne rzeczy, skoro możemy. Szybkość badań idzie na koniec. A, dzięki temu miałbym szybsze badania. Co mi z szybszych badań, jak nie mam fiolek. Ale badanie wypadałoby zrobić, skoro i tak innych fiolek jeszcze nie produkuję. A teraz idziemy po gniazdo. I przy tym gnieździe chciałbym zostawić czerwie, tak? Więc zaatakuję je od tej strony. To jest te gniazdo, ale chcę zniszczyć te. Ono nie jest wielkie, a te czerwie tutaj zostaną. Wiem, mało działek ustawiłem. Ile mam jeszcze? Okej. Chodzę w miarę szybko. Mam też rybki, mam też działka. Usuwanie takiego gniazda to jest formalność dosłownie. Okej, kolejna rybka. O, health bonus to 125. <laughs> To mi powie, że mam mało życia. Teraz już nikt mi tego nie powie. Teraz mam życia naprawdę w bród. W porządku, wiem skąd mógłbym też amunicję wziąć. I tak zrobię. <laughs> Zaraz dowiecie się, skąd mogę amunicję wziąć. Przy okazji też, że te działko to ja naprawię. Nie chcę mieć nienaprawionych działek. Patrzcie, w tych działkach jest amunicja i jest jej niewiele. Ale w ten sposób mam dwa staki amunicji i jest świetnie. Dobra, a teraz czas budować kolejne działka. Mam jeszcze 124. To mi na pewno na pełen mur nie wystarczy. Tak, wiem o tym. <laughs> Przy okazji powinienem oczyścić trochę tych drzew. Tak, wytnę drzewa, które ochraniają mnie przed atakami. <laughs> Świetny pomysł. Wiem, że działka będą w tej ochronie nieco skuteczniejsze. Prawdopodobnie odrobinkę. Małą odrobinkę. O, przy okazji tu jest czerw. Chodź, czerwiu. Zmierzę się z tobą 1 na 1.
Próbowałeś. Nawet dobrze ci szło. Nawet wejdę w twój kwas, tak żeby nie było. Patrzcie, to jest 602. 602. 602. Ja muszę teraz naprawdę silne obrażenia dostawać, żeby to mi się powiększyło. Chyba że to rośnie od uleczania się. A wtedy to byłoby dziwne. Przyznam, to byłoby dziwne z mojej perspektywy. Tak po prostu to byłoby dziwne. O, i tu jest ten szeroki las. I ja zrobię tak, że ten mur tutaj zakręcę przed tym lasem. Dzięki temu będę miał mniej roboty. Mniej roboty. Troszkę mniej roboty. No tam dalej ten las dalej trzeba będzie wyciągać, wycinać. Ale to też jest kawałek, który no... Nie będę musiał wycinać lasu, który mnie chroni, tylko ten las, który już aż tak wiele nie robi. Jest trochę rzadszy. A mur z działek, tak przyznajmy, mur z działek będzie mnie chronił dużo lepiej niż las. Las tylko odciąga możliwość ataku. A mur z działek będzie mnie chronił w czasie ataku. A dobra, wiecie co? Te drzewo, które tak rośnie na wolnym powietrzu, to ono tak powinno rosnąć? Zapewne niekoniecznie. Ale mi nie przeszkadza. Mi to nie przeszkadza. Ustawiłem jakieś... No już będzie ze 300 działek w tym murze. I oczywiście idą jeden przy drugim, jeden przy drugim, żeby mieć pewność, że ta obrona będzie odpowiednio silna. Oczywiście część drzew z chęcią zostawię, ale te, które naprawdę przeszkadzają, muszą zostać ścięte. Ekolodzy będą źli na mnie i nam drzewa. Ich nie sadzę ponownie. Trudno się mówi. Myślał, że przetrwanie jest nieco ważniejsze w tym momencie. Zdecydowanie. Lecimy, dobra. <laughs> Budujemy mury. Te mury nie runą, póki sam ich nie rozbiorę. Może. Może, niekoniecznie. Też nie no, na pewno. W końcu po to buduję ten mur, żeby nie runął. Żeby przetrwał aż do czasu, w którym ja będę chciał go rozebrać. Dlatego buduję go silniejszego. Mógłbym go tak jak tutaj zostawić. Oczywiście z dostarczania amunicji, ale daję oczywiście podwójną strefę rur. Podwójną strefę rur.
Powiedzmy, że to nawet brzmi. <laughs> Tak, powiedzmy, że to nawet brzmi. I robię to po to, żeby ten mur mógł dłużej przetrwać. Jak coś mnie zaatakuje, to oczywistością będzie to, że ja wtedy można powiedzieć, że przyjdę i wzmocnię te miejsce, które zostało zaatakowane. O, i wtedy to w ogóle będzie kozak. Aha, myślałem, że to działko jest jakieś większe. Przewidzenie. Mi się przewidują działka większe. Chyba wiem, o jakie większe działko mi chodzi. Jakie większe działko bym chciał. Niestety w tym momencie jeszcze nie jest dla mnie dostępne. Okej. To inaczej było rozwiązane, tylko w tamtym miejscu nie jest to idealnie. Znaczy teraz lepiej wygląda niż wcześniej. Ale nie jest tak, że jest przy każdym podajniku tym takim prawym zewnętrznym. Tak, prawym zewnętrznym, lewym zewnętrznym, no tak można by je nazwać, tak, żeby orientować się, o który podajnik chodzi. Niestety tylko raz to wykorzystałem, więcej raczej nie będę tego potrzebował. Nowa nazwa specjalnie jednorazowego użytku. Idzie dobrze. Dobra, więcej słupów elektrycznych. Słupów elektrycznych też naprawdę od naprawdę dużej ilości ustawię. Ale to jest też w porządku. Uciąłem dużo drzew, więc będę mógł jeszcze więcej słupów elektrycznych stworzyć. I nikt mi przed tym... Ach, nikt mi tego nie zabroni. A ci, co mogą, niestety na razie nie żyją. Albo są zbyt daleko, żeby zrozumieć, że ja tutaj jestem. Ja się tutaj umacniam. I wkrótce oni też zginą. Ciekawe ile... Teraz to mnie zainteresowało. Ile żelaza na ten mur idzie. Na razie go nie skończyłem, ale jak macie ochotę. <laughs> Macie ochotę. <laughs> Nie mam nic przeciwko, żebyście przeliczyli, ile tego żelaza idzie na ten mur. Oczywiście pomijając żelazo potrzebne na stworzenie amunicji. Mam na myśli tylko taśmociągi, one potrzebują żelaza, podajniki też potrzebują żelaza, działka i rury. Ilość miedzi nie jest konieczna, ale też możecie policzyć. Ale to dla tego kawałka, który w tym odcinku zbudujemy, nie więcej. Chyba że macie ochotę pospekulować. A tak, ja mówię, wyliczcie, a ja nie będę liczył. Bo wiecie, trochę tego jest. Zajęcie daje, a sam jego nie wiem.
To musi tak iść, nie? Musi. W takim razie, jak ja rozwiązałem to tam po prawej stronie? Dobra, najpierw zrobię to. To nie jest rozwiązane tak, jak być powinno. Mam takie wrażenie, przeczucie. No i wyglądem mi się nie podoba. Przynajmniej nie tak. Może dlatego, że to jest zakręt po prostu niby podobny, ale nie dokładnie taki sam. To może mieć na to wpływ. Prawdopodobnie ma, ale na wszelki wypadek sprawdzę. Przejdę się po tym murze. Ale nie będę go jakoś dużo więcej umacniał niż to, co już jest. Ej, daleko to. Daleko. A te rury trochę jak tory kolejowe, nie? Tak jakby częściowo. Okej. No i widzicie? To wygląda tu inaczej. I już wiem, w jaki sposób to wygląda, więc zmienię tamtą stronę też w taki sam sposób. Tak, w taki sam, dokładnie. Bo to wygląda dobrze, a tamto niedobrze. Chociaż nie działa to dobrze. Więc to zmienimy. Znowu to się przejmie wyglądem. Ja. Idę wśród muru mego. No cześć. Hehe. Witam. W takim razie, co zrobić, żeby ten mur powiększyć? Tak, zabieram to. Zabieram to. Chyba będę musiał wciąć się nieco w las. No to powiększę swoją domenę. Powiększę swoją domenę. Dobra. I teraz tak, to ma iść tu. To idzie tu. Teraz to idzie tu i to idzie tu. Czy to było takie trudne? Absolutnie nie. Teraz kolejne dwa działka. Kolejne podajniki. I jeszcze słupy elektryczne. I teraz czekać, aż amunicja tutaj przyjdzie. Przyjdzie amunicja i wszystko będzie niemalże idealnie działać. A to są te kąsacze, goście. W ogóle to jest nowe gniazdo. Tego gniazda tu nie było. Na pewno. I okej, co my tutaj mamy? Właściwie muszę czekać, aż mi się działek natworzy. Zanim działka się stworzą, to miną wieki. Ale w międzyczasie myślę, że Tutaj wycięcie tego lasu to jest nawet dobry pomysł. Pójdzie szybko. Będę miał przejście, stracę ochronę częściową. Naprawdę minimalną. Tamte czerwie usunę oczywiście wtedy, kiedy już tam mur będzie dochodził. Tak, to nawet dobry pomysł. Moje zdrowie. Dostałem z granatów swoich własnych, to pójdę pozbierać rybki. Tak, najpierw się nie przejmowałem, mam rybki dużo, a teraz idę zbierać. Łowienie ryb jest przyjemne, uspokaja. Nie, żebym potrzebował jakiegokolwiek uspokojenia, uspokajacza, czy czegokolwiek innego, no ale odprężyć się czasami można, warto. O, zebrałem też tutaj miedzianych płytek, żelaza i naprawdę mam mało rybek w moim stawie. Naprawdę mało. Praktycznie żadnych rybek tutaj nie ma. A idźcie wy stąd. Idę na drugą stronę morza, oceanu. To jest tak, jak to jest jezioro, to to jest morze czy ocean. Raczej morze. Z drugiej strony taka wielka, a zobaczymy, jak wielkie to jeszcze jest. Może to być dużo większe niż sądziłem. O tym jeszcze nikt nie wie. O, i nasze samotne działko, które tutaj zostało zostawione po ataku. Chciałem je zostawić i się, wiecie, tak wymigać, mówiąc, że a, te działko tutaj na wszelki wypadek, gdyby się gniazdo pojawiło. Nie. Te działko tam zostawiłem, bo go nie zauważyłem i nie zabrałem ze sobą. Samotne działko, które zostało już zebrane, więc takie samotne nie jest. A ja mam rybki. Przy okazji rybki są potrzebne do tworzenia Spidertronów. A zgadza się? Zgadza się. Więc powiedzmy takie 200 rybek, zrobienie 200 Spidertronów i wszystkie wyposażone w atomówki. Wysyłane do każdego pojedynczego gniazda na misję samobójczą. O burżuju, pojechałem. <laughs> Jeszcze mnie na to nie stać. Potem będzie. Dobra, zbierzmy więcej rybek. O, a tutaj taka jedna rybka się uchowała. Już nie. Teraz jest moja. Przy okazji to nie, a to nie ma przejścia, bo tam nie ma przejścia. Tam nie może być przejścia.
No dobra, więc zbierzamy jeszcze te, łowimy rybki. Tym razem naprawdę ogromny zapas ich tutaj sobie stworzę. 280? Ja dojdę do 400? Prawdopodobnie tak. Jest taka szansa? Jest taka szansa. I patrząc po czasie, właściwie na ten odcinek to będzie na tyle. Naprawdę, już 20 minut. Na sobotnich odcinkach pojechałem razem z piątkowym. To kolejny odcinek od piątku, to był 9. odcinek. 10, potem 12, znaczy 11, jak po 10, 12 miałby być. I każdy jest dłuższy. No i po minutę, potem o 5. <laughs> To jest typowa gra Factorio. Zawsze spędza się tutaj dłużej czasu niż się spodziewa, że się można tutaj, że można tutaj spędzić. A gdy się dobrze się bawi? Czemu nie? Ja się dobrze bawię nagrywając, wy się dobrze bawicie oglądając, więc nie zapomnijcie zostawić suba, łapy w górę pod filmikiem i zobaczymy się w następnym odcinku z Factorio. Cześć!